Karta na dziś, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Trójka buław. Trójka buław to jest taki wyraźny znak, sygnał, że potrzebujesz takiej jasności w życiu, klarowności, takiej świadomości tego, co jest dla ciebie ważne, dla ciebie pisane wielkimi literami. <laughs> Co jest tym twoim marzeniem. I, tru, i dzisiaj ta karta przynosi ci informację, że ty już wiesz. W głębi serca, w głębi duszy wiesz. Może jeszcze nie masz gotowości, żeby to nazwać, ani żeby podążyć za tym swoim marzeniem, za tym swoim pragnieniem, ale ono już jest. Ono już się zagnieździło w tobie, w twoim sercu i będzie ci tam taki mały ogienek na razie być może, a może już wielki płomień, będzie cię rozpalać. Będzie ci dodawać energii do zmiany, do tego, żeby wstać, stanąć w pełni swojej mocy i powiedzieć: tak, idę. Idę po swoje marzenie, idę po swoje wymarzone życie. Ta, taka jest dzisiaj ta karta Trójki Buław z takim wow, pełnym dla mnie takiego optymizmu i takiej pozytywnej energii e, przesłaniem. Nie musisz być w tej chwili gotowa, żeby już teraz wstać, ale to już jest. Ziarenko zostało zasiane, ono będzie kiełkować i będzie rosnąć w tobie. A ty możesz potrzebować teraz czasu na zebranie ekwipunku, na zebranie jakichś dodatkowych zasobów, żebyś mogła pójść za głosem swojego serca, za tym, do czego ono cię woła, do czego chce cię poprowadzić. Także tak. Hmm. Taki szybki przekaz dzisiaj, bardzo taki dla mnie mega pozytywny. Daj znać, jak dla ciebie, czy napełnił cię taką właśnie optymizmem i nadzieją. I jeśli byś chciała pogadać troszkę więcej o tym właśnie swoim marzeniu czy pragnieniu, to ja cię serdecznie zapraszam. A na dziś to wszystko. Pa, pa.